Bach kiedyś napisał kantatę o kawie, a ja jestem no, przedszkolak wobec Bacha, wobec tego jest kantyczka o kawce. Kawka, radość, iskra bogów, kawka osobista, własna, ciepła, bliska, choć z daleka. Cymes, nektar i małmazja. Nie kapuśniak i nie woda, nie herbata ani kola, tylko kawka. Czarna, gorzka, tylko kawka sił ci doda. Zatem kawkę, cny słuchaczu, w kawce witaminy wszelkie. Każdy medyk to potwierdzi i na kawkę da receptę. Kawka rano na śniadanie, a wieczorem do poduszki. Kawka we dnie, kawka w nocy, z kawką łatwiej zniesiesz smutki. Kawka leczy serca chore, myśl ożywia, tłumi złości. Z kawką zgasną wszystkie spory, a na gębie śmiech zagości. Wybacz, kawko, strofki marne, widzisz mnie? Tu jest. Dobrze. Wybacz, kawko, strofki marne, wsiowy grajek je zrymował, żeby nisko się ukłonić i ci wdzięcznie podziękować.